Cześć Łukaszu.
Cześć.
Witajcie serdecznie nasi widzowie. Zapraszamy Was na omówienie czterech komiksów, które wydała w sierpniu 2023 roku oficyna...
Kultura Gniewu.
Tak, Kultura Gniewu. Odsyłam Was także do wcześniejszego materiału, w którym nie znając jeszcze treści komiksów, przyglądam się nim i dzielę swoimi pierwszymi wrażeniami. Dziś natomiast opowiemy o swoich odczuciach po lekturze i odpowiemy na bardzo ważne pytanie. Jakie?
Czy warto czytać te komiksy?
Tak, czy warto je przeczytać, czy warto poświęcić swój czas? Dobra, więc zabieramy się za nie. Na początek weźmiemy się za...
Zmarszczki.
Dobra, za Zmarszczki. I za Zmarszczki opowiada Paco Roca, a właściwie Francisco Martínez Roca, który jest cenionym i nagradzanym hiszpańskim rysownikiem i ilustratorem. Łukaszu, przypomnisz naszym widzom, jakie komiksy znamy tego autora?
Powrót do Edenu, Koleje losu i Dom. Przy czym ten środkowy tytuł to są Koleje losu od innego wydawnictwa.
Tak, nie mam... Tak, Koleje losu, jeszcze jest Latarnia, też niestety nie mam.
No to nie ma.
Ale też, nie wiem czy wiesz, pojawił się Paco Roca w Batmanie Świat. Hiszpania, przerwa wakacyjna, za to odpowiada też Paco Roca. Bardzo fajna historyjka. Powiem ci, że taka właśnie stricte w jego stylu, więc
Można powiedzieć, że od jego nazwiska taka pakorokowa, można powiedzieć, że taki wyznacznik jakości, nie?
no właśnie tak. Dokładnie, fajnie to nazwałeś. Taka Paco Rocowa historia o Batmanie.
Pakarokowa. <laughs> Nie, no to są jego wyznacznik. On już jest jakimś takim wyznacznikiem jakości, że te komiksy są przynajmniej bardzo dobre, jeśli nie genialne wręcz.
Mhm. I czy rzeczywiście Zmarszczki też można powiedzieć, że są genialne? Co ciekawe, Zmarszczki powstały w 2007 roku. Kilka lat później, w 2011 pojawił się też film animowany,
Film.
pełnometrażowy, o tym samym tytule, bądź jakimś tam innym, bo są jakieś dwa tytuły znalazłem, ale ogólnie Zmarszczki.
Tak.
I pytanie teraz, czy warto było czekać tyle lat? Powiedz mi, a ja będę wertować komiks.
Wiesz co, warto było, tylko mnie dziwi po prostu polityka kultury gniewu. Przecież to nie krytykuję, tylko po prostu oni pewnie najpierw chcieli wydać te hity i wrócili do wcześniejszej pozycji, jaką są właśnie Zmarszczki Paco Roki.
No ja już czekam na kolejny, co tam on wysmaży, za przeproszeniem, teraz kolejnego dla czytelników swoich i fanów. Już nie mogę doczekać. No a Zmarszczki są bardzo fajnym komiksem o tym, co każdego dnia, każdego z nas kiedyś dotknie. Czyli o starości po prostu.
Dokładnie. Po prostu o starości.
No tak, która jest ciężka, bolesna, ale potrafi też być wesoła, ironiczna, wredna czasami. No takie jakieś życie jest po prostu. A tutaj mamy schyłek tego życia, ale taki pokazany w takich kolorowych barwach, ale z różnymi odcieniami też nie tyle szarości, ale po prostu no życie, życie. Życie jest nowelą, jak śpiewał Ryszard Rynkowski.
No, tu masz rację. Powiem ci, że sam początek, on już nas wrzuca naprawdę na głębokie wody i chcę wam to pokazać.
Tak.
Rozumiem państwa upór, ale naprawdę nie jestem w stanie pomóc. Przy pańskich zarobkach i w sytuacji, kiedy pana żona nie pracuje, nie mogę przyznać kredytu hipotecznego. Nie jesteś w banku, od wielu lat już tam nie pracujesz. Jedyne, o co cię proszę, to żebyś wreszcie zjadł kolację. Tak, i nagle się okazuje, że to nie jest bank miejscem, to nie jest rozmowa na temat kredytu hipotecznego, a rozmowa ojca chorującego na Alzheimera z synem i jego żoną.
Ale fajne jest to przejście takie między tymi kadrami.
Tak, tak.
Cudowne, cudowne po prostu.
Cudowne, dokładnie, to jest tak szokujące. To mówię, ten początek, on już nas naprawdę tak zderza z tą rzeczywistością.
Tak. Ale fajnie to oszukuje widza, nie? Tego czytelnika.
Jest kilka takich momentów. Jest kilka takich momentów. Piękne są momenty, o, kolejny kadr, gdzie przypomina się dzieciństwo, przypomina się szkoła, gdzie ten człowiek w wieku starszym przypomina sobie bardzo podobne odczucia. Strach. Ja chcę do mamy. Tak? A o co w ogóle chodzi w tym komiksie? No bo jest hasło, że jest to o ludziach starszych. Tak, głównym bohaterem jest Emilio, który cierpi na Alzheimera. Zostaje oddany pod opiekę do domu pogodnej starości. I ciężko jest mu się z tym pogodzić i ma żal do syna, bo nie uważa, że musi, że chce, że jest potrzeba, aby tam był. Na miejscu poznaje innych pensjonariuszy, w tym bardzo fajnego, śmiesznego, takiego dziadka, <laughs> współlokatora Miguela, z którym na łamach tego komiksu wspólnie się uczą od siebie wielu rzeczy.
Tak.
Akceptacji, szacunku i tego, że starość nie musi być końcem, a może być początkiem czegoś naprawdę wspaniałego. I ja już to napisałem na swoim Instagramie, na swoim Facebooku. Ja ten komiks szczerze pokochałem.
Po lekturze tego komiksu wzruszyłem się, nie ukrywam tego, i po prostu chciałem się skontaktować ze swoimi rodzicami. I wiesz co, i ten komiks, on ma taką moc. Ma taką moc
No i super.
i na pewno zwróciłeś uwagę na to, że w ogóle Zmarszczki, one są dedykowane rodzicom Paco Roki, tak?
Tak. Rodzicom. Piękna dedykacja, tak. Piękna dedykacja.
Więc ja gwarantuję wam, oczywiście no nie wszystkim, ale większości z was, którzy mają podobną wrażliwość jak ja, którym się podoba to, w jaki sposób ja przedstawiam komiksy, że po tej lekturze myślę, że też i zadzwonicie do swoich najbliższych, aby się zapytać, co u nich słychać. No, jest to przepiękny komiks, mocno wzruszający.
Przepiękny. Ale pięknie jest tu pokazany ten upływający czas, na przykład ta sekwencja na dwóch stronach w poczekalni, nie poczekalni, czekając na kolejne tam pory dnia, czy tam obiad i leki i tak dalej, ten czas mija. Nie widzimy żadnych dialogów, on po prostu sobie mija z kadru na kadr i to jest fascynujące, to jest fantastyczne.
Co ważne, to komiks nas nie obciąża starością. My nie czujemy się mocno przytłoczeni tym faktem. Nikogo nie oskarża, bo oczywiście są tutaj bardzo ciekawe sceny. O, to chcę pokazać. Problem w tym, że ty nienawidzisz starości. No chyba, bo w końcu stajesz się nikomu niepotrzebnym gratem. Rodzina wykorzystuje nas do załatwiania spraw i odbierania wnuków ze szkoły, a kiedy przestajemy się do tego nadawać, zostawiają nas tutaj i zapominają. Tak, są tutaj poruszane naprawdę mocne sceny, mocne zagadnienia, właśnie związane też z tym, czy rodzina może powinna oddawać swoich rodziców właśnie do ośrodka takiego jak dom opieki społecznej, dom pogodnej starości i tak dalej. Ale mówię, to jest jeden z elementów, który nie przytłacza. Komiks w żaden sposób nie ocenia. Nie, to nie jest jego celem. Celem jest...
No pokazuję tylko.
Tak, celem jest coś innego. Nawet nie chcę może w tym momencie nawet zdradzać. Nie, nie chcę, a wiecie dlaczego? Bo polecam ten komiks, szczerze polecam.
No i też będziemy polecać.
Tak, i też będziemy polecać. Nie ma możliwości innej. Na ten komiks czekałem od momentu, kiedy został zapowiedziany przez Kulturę Gniewu. Mirion Malle, W ten sposób znikam. Tak, już zdradzamy, że polecamy go serdecznie. Tylko teraz z jakiego powodu? Śledzimy losy młodej kobiety Klary. Mając 22 lata, prowadzi ustatkowane życie, ma mieszkanie, dobrą, wręcz wymarzoną pracę, jest pisarką. Otoczona jest gronem dobrze życzących jej ludzi. Spędza czas na rozmowach, rozrywkach, zabawach z przyjaciółmi, oczywiście i pomaga im. Wszyscy mają jakieś tam problemy, z którymi sobie też i z którymi się dzielą, radzą sobie.
I powiem ci, że nie jeden rówieśnik pozazdrościłby jej tego, co osiągnęła Klara w życiu, prawda? Też.
Tak, no wydała książkę przecież, pracuje nad kolejną, pracuje w wydawnictwie, jest, jak to się nazywa, zajmuje się sprawami innej też autorki, czyli jest jak jej rzecznikiem prasowym, tak? Dobrze. I ogólnie bardzo zapracowaną jest dziewczyną, która nie ma dla siebie czasu, a potrafi znajdować czas dla innych, dla swoich przyjaciółek, które pociesza, które ratuje z jakichś różnych nieprzyjemnych sytuacji, czy ogólnie jest bardzo pomocna w pracy, czy ogólnie w życiu prywatnym innych osób, a dla siebie nie ma tego czasu.
No ale ogólnie tak, można powiedzieć, że spędza naprawdę dobrze czas, że ona ma szczęśliwe życie.
Tak.
W taką otoczkę można ubrać jej losy. Ale to jest właśnie tylko fasada, ponieważ już na samym początku tego komiksu otrzymujemy no też gruby cios. Pierwszy raz chciałam umrzeć, kiedy miałam jakieś 12 lat, ale to się nie liczy. Tamten raz się nie liczy. Okazuje się, że Klara choruje na depresję. Jej codzienność stopniowo zostaje pochłaniana przez właśnie tego cichego zabójcę i dostrzegamy na łamach komiksu proces destrukcji postaci przez tę chorobę. Jej powolne, ale konsekwentne znikanie. Klara nie wie, co się dzieje, nie rozumie stanu emocjonalnego i jest to autentyczne przeżycie. I choć ona mówi otwarcie przecież o tym, że ona ma depresję, ona chodzi do terapeutki, ale to, z czym ona się obecnie mierzy, jest ponad jej siły. Ona rzeczywiście nie rozumie. I kiedy otoczona jest wianuszkiem przyjaciół, no to w miarę jakoś się trzyma. Ale w momencie, kiedy już jest sama, zobaczmy to. Ale gdy jest sama, świat wygląda już zdecydowanie inaczej. Ona po prostu nie radzi sobie ze swoimi emocjami, z tym, co ją przytłacza, z tym, co jej towarzyszy na co dzień, a towarzyszy, no niestety, cały czas ta depresja. Łukaszu, podziel się swoimi wrażeniami. Dlaczego powiedziałeś, że polecasz ten komiks? No przecież o takich problemach społecznych, o chorobach cywilizacyjnych, no już jest kilka komiksów. Czy na tle innych ten się wyróżnia? Czy ten jest naprawdę aż tak ciekawy, aż tak dobry?
Tak, ja ze swojej strony powiem to prywatnie, też jestem osobą chorującą na depresję.
I odnajdywałem tutaj w kolejnych stronach i w kolejnych kadrach siebie w większości. Ja nie mówię, że w 100%, ale te stany różne lękowe, różne te stany od euforii poprzez smutek i żal i rozpacz. No i ona to świetnie pokazuje na tych kadrach, kolejne etapy. Tu mamy jakby taką sinusoidę. Raz jest zadowolona z pracy, szef ją chwali, drugim razem w krótkim czasie po prostu humor jej się pogarsza, nawet bez jakiegoś konkretnego powodu, bo ona sobie tutaj wyolbrzymia te problemy życia codziennego. Myślę, że sobie nie poradzi, że ma tyle obowiązków. No i próbuje jakoś to wszystko poukładać w swoim życiu, ale zamiast się zająć sobą, myśleć o sobie nie w sposób egoistyczny, ona poświęca ten czas na pracę i na pomaganie innym osobom. I ona, tutaj mamy proces dorastania do tej decyzji, że pora wziąć sprawy w swoje ręce, pora myśleć o sobie i zacząć się leczyć. Sobie samej pomóc.
Tak, bardzo ciekawa scena jest o tym, o czym wspominasz. Powiedz, Klaro, nie chcę się zachować niestosownie, nie znamy się zbyt dobrze, ale czy troszczysz się o siebie? Masz jakieś wsparcie? Wyglądasz ostatnio na bardzo wyczerpaną. Jeśli nie masz za dużo energii, spróbuj chociaż nie oddawać całej innym. I ja myślę, że właśnie ten fragment, on jest bardzo ważny.
Bardzo dobre, tak. Ale chciałem tylko po prostu dodać, że to jest jedna z kolejnych osób, które się jej pytają wprost, czy nie potrzebujesz czasem pomocy, czy może ci pomóc.
Dla mnie najważniejsze jest to, że ten komiks tak pokazuje oblicze depresji, pokazuje, w jaki sposób osoba może się zachowywać, jakie są i symptomy depresji. I w bardzo subtelny sposób podrzuca pomysły, jak sobie z tym poradzić, jak pomóc takiej osobie. Więc ja uważam tę książkę też za cenną. Jest to powieść graficzna, ale też i taka forma, ciekawa forma poradnika. Dokładnie, to mnie się podoba. Natomiast nie podoba mi się, no i to też otwarcie mówię, nie podobają mi się jednak te ilustracje. Ja ich rozumiem, wiem, jaka jest wartość artystyczna tej kreski, tego stylu, ale no ja chciałbym jednak po tak dobrej historii no po prostu innej formy artystycznej, takiej dla mnie przystępniejszej.
Rozumiem. Ja w pełni akceptuję to. Ja akceptuję w pełni ten podejście autorki i taki styl jej graficzny i dla mnie uważam, że jest idealny.
No mówię, tu czasami mamy fajne zabiegi z perspektywą, czy jakieś takie przełamywanie, niedokładne rysunki, jakieś takie karykaturalne, tak żeby podkreślić jeszcze ten stan tej naszej głównej bohaterki. To mi się w tym podoba. Więc ja powiem tak, ja się nie spodziewałem tego, że my tutaj wspólnie zaczniemy omawiać komiks, który opowiada o historii komputerów. Ale zanim doszło do historii komputerów, mieliśmy historię o żakardzie, jedwabiu.
Tak, mamy do czynienia z rewolucyjnym mechanizmem, czyli po nitce do komputera Karola Mularczyka. Dla Karola Mularczyka jest to debiut komiksowy. Po raz pierwszy mamy owoc jego pracy i jest to praca, też warto o tym wspomnieć, istnieje wzmianka na samym początku. Album powstał jako praca dyplomowa w pracowni projektowania gier i komiksów na Wydziale Grafiki ASP w Warszawie. Ogólnie rzecz ujmując, komiks traktuje o Józefie Jacquardzie, tkaczu i wynalazcy, a jeszcze uściślając, to mowa jest o tym, jak w 1805 roku udoskonalił krosno, konstruując maszynę do wiązania sieci do wielobarwnego tkania, wielowzorzystego, a tkaniny tworzone przy pomocy tych maszyn są tkaninami żakardowymi. Nie, ja nie jestem taki mądry, po prostu <laughs> przepisałem z Wikipedii.
Wiesz, z czym mi się kojarzy ten komiks? I on jest jakby taką papierową wersją takiego słynnego, popularnego kiedyś serialu Było sobie życie, była sobie historia.
Słuchaj, ja to zapisałem. Ja to zapisałem w swoim tekście do naszej rozmowy. Dokładnie tak. Dokładnie tak. To jest dla mnie, to nie jest powieść graficzna, to jest taka forma encyklopedii, obrazkowej encyklopedii, która przedstawia nam historię jedwabiu i tego, jak przemysł włókienniczy wpływał i nadal wpływa na naszą cywilizację. O pewnych rzeczach nawet nie jesteśmy świadomi, że bez nich ciężko byłoby żyć. I jak wielkie znaczenie ma w tym przypadku niewielkie jajo jedwabnika. Dokładnie. I o tym jest ten tekst. I wiesz co, to co teraz powiedziałeś, że to przypomina ci taki cykl dla dzieci, było sobie życie. Ja sobie zapisałem też, że był taki cykl, jak był sobie człowiek, była sobie ziemia i te materiały miały zadanie w prosty, w czytelny sposób wyjaśnić głównie dzieciom jakieś konkretne zagadnienia, aby one zrozumiały, No, z czego się składa coś, na przykład człowiek, tak?
A, ziemia, tak.
I po przeczytaniu tej lektury, Rewolucyjny mechanizm, czyli po nitce do komputera, widzę analogię. No i fajnie, że też to samo zauważyłeś.
Tak, ja mówię, ja nawet napiszę do autora, się zapytam wprost przez media społecznościowe, czy on inspirował się tym serialem, bo prawdopodobnie tak. Jak był młodym człowiekiem, to po prostu był fanem, oglądał.
To nie jest książka, że odkładasz, wow, ale to było tak jak Zmarszczki, tak jak w ten sposób znikam.
Tak.
Nie, to nie jest ten typ komiksu, to nie jest ten typ opowieści. To jest fajny, atrakcyjny sposób przedstawiona historia Josepha Jacquarda, jego wynalazku i historii jedwabiu, tkaniny, tak.
W ogóle historii tego wynalazku i tych osób związanych mniej lub bardziej z tym.
Dokładnie, więc o to chodzi w tym komiksie. Więc osoby zaciekawione taką wiedzą, ja w sumie im mogę polecić.
Dla miłośników historii, ja mojemu kumplowi polecę też, bo on jest fanem historii, lubi historię.
No to jest
Warto jeszcze nawiązać do tego tytułu, że po nitce do komputera. Kto by się spodziewał, że od tkaniny, od jedwabnika przejdziemy do komputera, którym posługuje się każdy z nas, czy już nawet w formie smartfonu, czy mówię, stacjonarnego, czy laptopa, notebooka. To jest po prostu rewolucja przemysłowa.
bardzo fajny debiut i się zastanawiam, w którą stronę pójdzie Karol Mularczyk. Czy w stronę właśnie tego typu komiksów, takich edukacyjnych, czy jednak w stronę obyczajówki, nie wiem, powieści.
Inną. Tak. Ale ogólnie, wiesz co, to jest bardzo dobry początek jakiegoś cyklu mógłby być.
Zobaczymy, czas pokaże. Uważam, że to jest dobry debiut.
Tak.
Uważam, że to jest dobry debiut. Dobra, i jeszcze jeden komiks nam został.
Co, zdradzimy, że my nie jesteśmy może w wieku bohaterów tego komiksu, <laughs> ale się podobał.
Tak, nie jesteśmy w wieku bohaterów tych komiksów. To jest imprint
Krótkiego.
Krótkie gadki, zatem komiks jest skierowany do najmłodszych czytelników, ale jeszcze jedna bardzo ważna, istotna wiadomość. Na grzbiecie mamy piątkę. Na początku tego komiksu mamy informację też znaczącą, że w ramach serii Hotel Dziwny wyszły też i 4 inne tomy. I chciałbym w tym momencie się ciebie zapytać, Łukaszu, po przeczytaniu tego komiksu, czy czujesz, że jesteś zagubiony, że musiałeś Trzeba znać te pozostałe tomy, aby w pełni rozumieć Hotel Dziwny, Wyspa Lawapali.
Nie, ale chętnie bym sięgnął. Jakbym miał okazję, to bym chętnie sięgnął, bo to jest fajna, pojedyncza, zamknięta historia, w którą możemy skoczyć od tak po prostu i się przy niej naprawdę dobrze bawić. Nawet my, takie stare, z przeproszeniem, chłopy, bo tutaj jest moc przygód, moc różnych emocji, no po prostu dzieje się i my podążamy za bohaterami.
Ty mówisz za siebie, że ty się dobrze przy tym bawiłeś.
Dobra, tak.
Ja za chwilę powiem, co ja o tym sądzę, ale na początek o czym ten komiks jest. Mamy tutaj grupkę przyjaciół różniących się od siebie nie tylko wyglądem, ale też i charakterem, temperamentem. Grupka ta wybiera się na wycieczkę, na wyspę, na wycieczkę stateczkiem, nie, na wycieczkę jakąś łódką, na wyspę, tajemniczą wyspę Lawapali. I na miejscu okazuje się, że dotychczas wolna przestrzeń jest zagrodzona. Są tam postawione płoty, jest tam tabliczka teren prywatny i poznajemy właściciela tych ziem. On tutaj się nazywa pan właścicielski, taki mało przyjemny, rudowłosy, czarnoskóry pan właścicielski, który uważa się za praworządnego właśnie właściciela tej wyspy. Tak?
Tak.
A tutaj tym kimś jestem ja, pan właścicielski. No mało tego, jest na tyle bezczelny, że zabiera też i ich łódkę, bo uważa, że łódź jest na mojej plaży, więc należy do mnie.
Tak.
I w tym momencie grupka naszych przyjaciół no, jest postawiona w bardzo nietypowej i trudnej sytuacji. Co zrobić, jak się wydostać w tym momencie z tej wyspy? No i obmyślają plan. Moim zdaniem, może tak, przeczytałem ten komiks i on może się spodobać dzieciom. Dla mnie bardzo ważne w tego typu powieściach to nie tylko to, jak one wyglądają, a komiks wygląda, no jak widzicie, ładnie, kolory są głębokie, wyraziste, postacie tak samo też pięknie wykonane, ale dla mnie jest wartość. Wartość komiksu, czy jest tutaj edukacja. I uważam, że tak. Uważam, że uczy dzieci wzajemności, zdrowego dzielenia się z innymi, szacunku i wspierania się nawzajem.
Zauważam, że kształtuje umiejętność radzenia sobie w trudnych sytuacjach. Więc dla mnie najważniejsze, ta książka spełnia właśnie swój cel. I specjalnie też wybrałem te dane kadry, tak, o tym panu właścicielskim, który zabiera łódkę, nie chce oddać. Widzicie, to jest taka pewna maniera dzieci, które zabierają nie swoje rzeczy, przywłaszczają sobie je i ten komiks ma za zadanie właśnie pokazać, że to jest zła cecha i coś należy z tym zrobić. Trzeba w jakiś sposób popracować. I komiks jest doskonałym materiałem na rozmowę z dzieckiem. Tak? Czy ten pan właścicielski jest dobry i tak dalej.
Jeszcze bym, tak, widzę to, jeszcze bym dodał tutaj wątek ekologiczny, bo tutaj ten pan właścicielski zagrabił sobie całą wyspę dla siebie, zmienił jej ekosystem poprzez wycinanie palm, poprzez zmianę przepływu wody, no i rządzi się na tej wyspie.
Widzisz to?
No to mamy tutaj jakiś taki wątek dosyć prosty do przekazania dzieciom, że warto dbać o przyrodę, warto dzielić się z innymi, ale warto po prostu być dobrym dla siebie i dla innych.
Wystawiłem wszystkie komiksy. Ja myślę, że każdy z tych komiksów można polecić do bibliotek. Nie tylko szkolnych, ale też i ogólnie. Warto. Warto te komiksy przeczytać, więc no, co ja tutaj jeszcze mogę dodać?
Polecamy. Różnorodny pakiet, każdy znajdzie coś dla siebie, chciałem powiedzieć od sasa do lasa, ale to tak jest, bo my mamy temat trudny depresji, mamy temat historyczny, mamy temat też trudny starości, ale fajnie pokazany i temat po prostu szacunku i przyjaźni. No, jeszcze wybierać. Możecie wszystko, możecie jeden, możecie dwa, trzy tytuły. Polecamy.
Dzięki, Łukaszu, za fajną rozmowę. Dzięki Wam za wysłuchanie nas, za obejrzenie tego materiału i dajcie znać, czy któryś z tych komiksów trafia w Wasz gust, czy postanowiliście po naszej rozmowie też polecić któryś z tych tytułów. Do zobaczenia. Widzimy się kolejnym razem.
Cześć.
Cześć!